Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu 9 minut na trzeci sektor. Dziś bardzo kulturalnie i teatralnie przede wszystkim. Moim gościem jest pani Marlena Peplał, prezes Stowarzyszenia Animatorów Kultury Teatr z Bliska. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Czym tak na co dzień się zajmujecie?
Stowarzyszenie na co dzień działa w swoich środowiskach, czyli prowadzimy grupy teatralne, zajmujemy się animacją kultury w naszych środowiskach. Pracujemy ze sobą nawzajem, tworząc grupę teatralną. Współpracujemy z teatrem, wspomagamy działania teatru, na przykład pomagamy przy organizacji wiosny teatralnej. Staramy się aktywizować widzów do współuczestnictwa w kulturze, czyli do po prostu odwiedzania teatru i oglądania spektakli teatralnych.
Kim są członkowie stowarzyszenia? Kim są ci, którzy stają na deskach i rzeczywiście działają w ramach stowarzyszenia?
No to odważni ludzie. <laughs> Odważni ludzie są to najczęściej studenci, licealiści. Zrzeszamy w swoich szeregach nauczycieli, no i bardzo różne osoby różnych zawodów. Także nie ma tutaj jakiejś reguły, kto w naszych szeregach może się znaleźć. Zapraszamy wszystkich, którzy pragną działać razem z nami.
W tym roku takie wyjątkowe wyróżnienie, ponieważ Stowarzyszenie Animatorów Kultury otrzymało nagrodę imienia Aleksandry Gabrysiak za jedną ze swoich inicjatyw, która już tak naprawdę stała się inicjatywą cykliczną. To Festiwal Amatorskich Zespołów Teatralnych Deska. A proszę powiedzieć, skąd pomysł na festiwal, jaka jest jego koncepcja i jak to w ogóle się odbywało i w zeszłym, ale i w tym roku?
Sprawa jest bardzo prosta. My sami pracujemy z dziećmi i z młodzieżą i wiemy, co to znaczy, żeby nasza praca miała jakiś sukces, gdzieś ją pokazać. Wiele zespołów musi gdzieś tam się tułać po jakichś salkach, wystawiać swoje spektakle na jakichś prowizorycznych scenach, na przykład na sali gimnastycznej czy na holu szkolnym, więc jest to problem, ponieważ nie wszystkie daje to małe możliwości. Natomiast profesjonalna scena z parkiem oświetleniowym, z porządnym dźwiękiem, z wygodnym miejscem dla widza jest naprawdę czymś ciekawym i daje poczucie pewnego sukcesu, prawda? Już samo to, że tam wystąpimy. Wystawiliśmy dwa spektakle swoje i pomyśleliśmy, że dobrze byłoby, gdyby inni także mieli tą możliwość i stworzyć właśnie taki festiwal, na który Można zgłosić zespoły amatorskie i skonfrontować swoje spektakle, swoje umiejętności, swoje pomysły z innymi pomysłami, żeby po prostu był jakiś progres, żeby było to coraz lepsze, bardziej twórcze.
Mhm. Jak było w zeszłym roku? Ile było takich amatorskich, zainteresowanych grup do podjęcia się takiego wyzwania wystąpienia na profesjonalnej scenie? Jak to wyglądało w tym roku?
W tamtym roku było to 15 grup, z czego, no wiadomo, z różnych względów kilka wypadło i był to taki mniejszy festiwal, ale niemniej zdarzały się perełki, które warto było obejrzeć. Natomiast w tym roku, nie wiem, mam wrażenie, że to po prostu sława naszego <laughs> festiwalu się odezwała, że musieliśmy rozszerzyć festiwal o drugi dzień, ponieważ bardzo było bardzo dużo zgłoszeń, ponad 30 zgłoszeń było, dlatego musieliśmy rozszerzyć o 2 dni, nie chcieliśmy nikomu zrobić przykrości. Jest to festiwal dla tych najmłodszych i tych starszych, czyli deseczka, deska i decha. W takich trzech odsłonach się dzieje.
Mhm. Te odsłony jakich grup wiekowych dotyczą?
Są to klasy młodsze szkół podstawowych, szkoły podstawowe i gimnazja, jeśli chodzi o deskę, a decha to już są gimnazjaliści i licealiści.
Czyli te najstarsze grupy.
W zamysłach mamy jeszcze pomysł na studeskę, czyli dla studentów, ale czy to się damy radę zrealizować, czas pokaże.
Mhm. Proszę powiedzieć, jakie były reakcje dzieci, rzeczywiście tych grup i młodzieży, które mogły skorzystać z tej jakby szansy wystąpienia na takiej prawdziwej, najprawdziwszej scenie w teatrze? Jak wy jako organizatorzy odbieracie jakby to, co działo się między tymi grupami, na scenie, za sceną?
Dla niektórych był to pierwszy kontakt z zapleczem, z kulisami teatru, więc samo wejście do garderoby już było przeżyciem, spotkanie gdzieś na korytarzu znanego aktora, wejście od innej strony na scenę, zza kulisy. Bardzo im się to podobało i chociaż widzę, że niektórzy mają właśnie problem z ruchem scenicznym, z opracowaniem spektaklu, które gdzieś tam grali na małej scenie, przy jasnym świetle, zaadoptowanie tego spektaklu na dużą scenę. Myślę, że właśnie takie kontakty z teatrem uczą także tego obycia ze sceną profesjonalną.
Czy w tym roku też jakieś perełki się trafiły? Rzeczywiście ten festiwal pokazuje jakby jak wiele talentów, nie tylko w Elblągu i w okolicach, ale też dalej, bo teatry były z bardzo różnych miejscowości. Takie perełki rzeczywiście w tym obszarze u nas są, bo mamy już kilka takich osób, które jakby Grają w teatrach ogólnopolskich, czy pojawiają się w telewizji, jakby wywodzą się stąd. Czy jakby widzicie już w tej chwili, że można te talenty pielęgnować i możemy mieć swoich aktorów w całej Polsce znacznie więcej?
No i już widać. Mamy statuetki dla poszczególnych grup, dla deseczki, deski i dechy, ale w tym roku dołożyliśmy jeszcze dodatkowe nagrody właśnie za indywidualne kreacje, jak również gwóźdź programu, czyli dodatkową nagrodę już poza regulaminem. Coś, co nas zachwyci, coś, co naszą uwagę przykuje. Bardzo piękny spektakl wystawiła grupa z Tczewa, sala numer 6. Oni dostali pierwszą nagrodę w kategorii decha.
Festiwal w zeszłym roku, w tym roku, kto Was wspiera w jego organizacji? Kto jest Wam rzeczywiście na tyle przychylny, że w tym roku już na 2 dni można było tę imprezę rozłożyć i zrobić coś rzeczywiście fajnego, nagrodzonego już, jakby zauważonego w konkursie Aleksandry Gabrysiak?
Współpracujemy z teatrem imienia Aleksandra Sewruka w Elblągu. Nasze działania wspiera także Urząd Miasta, prezydent. Napisaliśmy projekt do urzędu i finansowo wspiera nas właśnie Urząd Miasta w Elblągu. Natomiast gro prac, które potrzebne są do przy organizacji takiego festiwalu, no wykonują nasi wolontariusze. Także dzięki temu ich ciężkiej pracy można było wiele przedłużyć ten festiwal o 2 dni. No i dzięki także uprzejmości i gościnności teatru, pana dyrektora.
Jakie plany na najbliższą przyszłość? Własny nowy spektakl, może nowa grupa, a może już plany na kolejny festiwal?
Spektakl się tworzy, więc on musi po prostu dojrzeć. Planujemy wyjazd i właśnie warsztaty wyjazdowe. Planujemy już teraz zaplanować deskę trzecią, więc jeżeli myślimy o 100 desce, to już nas od września czeka ciężka praca.
No to nie pozostaje mi w związku z tym nic innego, jak życzyć owocnego planowania i oby Studeska dołączyła do 3 już istniejących kategorii w Festiwalu Amatorskich Zespołów Teatralnych w Elblągu. Zapraszam Państwa serdecznie do uczestniczenia w festiwalu w przyszłym roku w imieniu swoim i członków Stowarzyszenia Animatorów Kultury Teatr z Bliska. Dziękuję.
Dziękuję.